Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Rozstanie pary z Rolnik szuka kreska żony. Grzegorz wyznał, co się stało. Miałoby jak w bajce, a wyszło jak kropka w kreska yciu. W banie si okaza bo, kreska e Grzegorz i Dorota, uczestnicy piątej edycji programu Rolnik szuka kreska żony, rozstali się. Dorota i Grzegorz poznali się na planie programu i początkowo wydawali się idealnie dobrani. Para mówi ba nawet o wspólnej przyszłości. Padby te kreska s bowa o dzieciach. Wydawa bosi, kreska e wicej ich beczyni kreska dzieli. Jednak ju kreska po zakończeniu telewizyjnego show pojawiby się plotki, kreska e ten związek przechodzi kryzys i raczej się rozpadnie. Niestety spekulacje okazały się prawdziwe. Rozstaliśmy się z Dorot na początku roku. Dzieli bo nas dokładnie sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Ona w Bieszczadach, a ja w Augustowie. Odległość nie bywa jednak jedynym problemem. Ja mówiłem nawet w wizytówce, kreska e dziewczyny muż by wiadome, kreska e czeka je przeprowadzka do mnie. Powiedziałbym o tym szczerze, bo chciałbym, kreska e by one o tym wiedziały, wyznał Grzegorz w telewizyjnym programie Pytanie na śniadanie. Grzegorz nie odpowiedział jasno na pytanie, czy Dorota planowała przeprowadzkę na Podlasie. Dwie osoby muż tego chcie i by gotowe na związek na odległość, bo stwierdzi krótko.